Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj nie jestem sam, przyjechał do mnie znajomy. Znajomy nazywa się Paweł. I jak tylko usłyszycie ten głos, to możecie go kojarzyć, bo Paweł y, przez długi, bardzo długi okres w życiu prowadził audycję w Antyradiu.
Dzień dobry. No, nawet robię to nadal. Dzień dobry, moi <laughs> milusińscy. Piotrze, jestem tak wzruszony, jechałem tu do ciebie tyle godzin, ale zaszczyt kopnął mnie niezwykły królu.
Tak jest.
Jestem do dyspozycji.
I najważniejsze jest to, że nikt nikomu nie zapłacił za ten odcinek. Ja nie musiałem płacić Pawłowi, ani Paweł mi nie zapłacił, bo tak naprawdę znajomym i kolegom nie płaci się za to, żeby ich mieć. Jeżeli chcecie mieć znajomych w swoim życiu i swoich kolegów, to musicie ich dobierać bardzo dokładnie, a nie kupować.
Szanować, atakować, paszkwilić.
<laughs>
Tego nie należy robić. Ale z drugiej strony, bądźmy szczerzy, Piotr zapłacił osobiście za ten makaron, więc jakieś koszty miał, a ja na tak zwany krzywy ryj.
Tak. Koszty, które poniosą dzisiaj, to są nie za duże, tylko i wyłącznie dlatego, bo przygotujemy przepyszny makaron. Ale to już jest przepis Pawła Lorocha.
O! Dużo powiedziane, bo to jedno z popularniejszych dań polskiej letniej kuchni. Przyznam, że u mnie w domu, u Lorochów, moja matka i, i w ogóle wszyscy członkowie naszej rodziny lato kojarzą bezwzględnie z makaronem i sosem truskawkowym, najprostszym na świecie. Obiad do przygotowania właściwie tak długo, ile trwa ugotowanie makaronu. W tym przypadku będzie to minut dziewięć.
Teraz będę ci słodził. I <laughs> Słuchajcie, Pawła ja znam kilka lat tak osobiście, ale wcześniej, kiedy ja chodziłem do szkoły zawodowej, kiedy byłem kucharzem, kiedy...
<gasps> Będzie o mnie? Prosimy. Jestem taki stary.
Yy, Kiedy jeszcze, no, kiedy jeszcze nie oglądałem YouTube'a, bo YouTube'a nie było, bo YouTube to zacząłem tworzyć ja w wykonaniu kulinarnym, ale wtedy były audycje radiowe i ja właśnie odpalałem sobie zawsze w niedzielę gastrofazę i słuchałem całej audycji i pamiętam nawet taki odcinek, jeżeli, może wy jesteście za młodzi, a może nie.
O. Oczywiście.
Był taki, słuchaj, był taki odcinek yy, i to był przed wyjazdem moim do Liverpoolu, tylko że ty właśnie wróciłeś z Londynu i opowiadałeś o owocach, które tam spotkałeś i właśnie o Jambolici, dokładnie.
No, zabij mnie, dawaj. No. Jambolici, pamiętam. Patrz!
To jest ojciec, kocham gotować, człowiek, który nie wiedział o tym, że spłodził syna. To jest tak, jak ja bym się, wiesz, ma, ma naprawdę, ma.
Zobaczcie, że mam gęsią skórę, patrzcie. Ale patrzcie. A? A?
No.
Ja naprawdę się łatwo wzruszam, więc zamknij się już, gotujmy.
Powiem ci szczerze, że jesteś drugą osobą po Makłowiczu, <gasps> która aż tak się u, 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 y, przyczyniła do tego.
Kultura kulinarna jest czymś, co uważam za najważniejszy element budujący naszą postać, wrażliwość, dobry smak, gust.
Kulturę.
W ogóle kultura i sztuka kulinarna. Tak to traktujmy. Nie, że stoję przy garach. To jest sztuka. Culinary art, isn't it?
Dobrze, no, uwaga, uwaga, proszę państwa, Paweł Loroch w mojej kuchni będzie gotował makaron. Jesteście gotowi? Zapraszam, Paweł, dawaj!
To jest najtrudniejsza czynność, z jaką się Państwo e, będą spotykać w kuchni, ale damy radę. A! No, dziękuję, do widzenia.
Poszło. <laughs> Brawo!
Nie, nie, jeszcze zostanę, bo trzeba po, pognieść truskawki, ale w ogóle to też wybierzcie sobie Państwo ulubiony gatunek truskawek. Ja na przykład uwielbiam dość późny, ale spektakularny w smaku, rozmiarze, kolorze i aromacie, czyli marmolada. Dokładnie ten gatunek truskawek wujek Wam poleca.
O, a z, nie, a znasz się, znasz się trochę na gatunkach ziemniaków, bo ja na przykład bardzo, bardzo uwielbiam ten temat.
Marmolada nie znasz? Bardzo dobra. Proszę bardzo, no, co tam chciałeś?
No zaraz ci, zaraz ci sypnę, słuchaj. Ja uważam, że do tego dania, mimo tego, że jest ono bardzo łatwe, powinniśmy dodać coś chrupiącego, bo zawsze gdzieś tam ta nuta chrupiącej rzeczy jest.
Migdały. Tak. Oczywiście. Zresztą ta chrupkość to jest ważny parametr każdego dania. Zapewne jak mieszkaliście tyle czasu w Wielkiej Brytanii, to oswoiliście się ze zjawiskiem kanapek takich kupowanych wszędzie, do których to kanapek jest co dołączone?
Tak.
Paczka chipsów.
Chipsów.
I Polak leci do, Amer- do, do Anglii i kupuje sobie tę paczkę, w sensie kanapka i te chipsy. Brytyjczycy co robią? Oczywiście otworzą to do środka chipsy i zamkną kanapkę i ona wtedy jest cudownie chrupiąca.
Otwierają. Tak.
A Polak co? Zje kanapkę i ma chipsy na deser. O, niestety.
<laughs> To, to jest kultura jedzenia. O, oni ponadto uwielbiają te buty.
A nic nie szkodzi. Tosuj to, tosuj, przecież to jest sekunda, rozumiesz?
A, widzisz.
To zaraz będzie wszystko, wiesz, poza patelnią.
Popatrz. Tak, ja to wezmę.
Oryginalny przepis na sos truskawkowy nie zawiera oczywiście migdałowych płatków, ale Piotr słusznie wnosi tu element chrupkości, nigdy dość. W jakiej misie mamy robić te truskawki? Przecież ja tu się nie pomieszczę w tym.
Poczekaj.
Czekam.
Nie wziąłem miski.
No to pięknie.
To stop.
Koniec zdjęć.
Stop. Magda, musisz lecieć ty. My jesteśmy podpięci tutaj, jesteśmy za ten.
Eee, czekaj, nie masz tu żadnej miski? Takiej miski, miski nie masz.
Miski, miski? No.
Miski, miski, no okej.
Przynieś jeszcze, Magda, duże łyżki dwie.
Nie ściągaj tego z blatu, niech to jest porozsypywane.
I...
Masz tendencję, że zawsze musisz to tylko...
Tak, ja mam, ja mam. Magda za...
A ja lubię, jak wszystko upieprzone.
Ale ona mi zawsze, za każdym razem mi to samo mówi. Aha. Sprzątaj.
No ale to masz taki...
Szef, sprzątaj.
Ale właśnie to jest nawyk kucharza z knajpy.
Tak.
A kucharz w telewizorze, stary, zostawiaj pobojowisko. Ja wybijam jajko, odstawiam skorupki i leżą.
Niech tutaj się dzieje.
Wysypię mąkę, zostaje do końca nagrania. Zostawiaj to. Zostawiaj, to jest prawdziwe. No, chyba że grasz satyrycznie tym czystym cały czas, że to w magiczny sposób moja kuchnia utrzymywana jest czystości, mimo że rozpierdalam wszystko na prawo i lewo.
A tutaj zawsze, zawsze jest taki, taki ten, taka półka niewidoczna, z której wychodzą rzeczy, wiesz.
Mm.
Miska stąd wyjdzie, zaraz to, tamto.
No tak, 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 tak.
Kiedyś miałem taki program w telewizji, to właśnie mieliśmy za doniczką i tam z tej, za tej doniczki, co tam, wiesz, co wychodziło? <laughs> Kurde, jak z kapelusza <laughs> tego.
Tak.
Ostatnio był u mnie w audycji grający króla Kazimierza aktor w tym serialu Korona Królów.
Dawaj.
I król Kazimierz przybył i opowiadał mi, bo dużo scen kulinarnych, uczty królewskie, i mówił, że najlepszy patent na schowanie scenariusza to bochen chleba, którego wycina się skórę, wkłada się tam yy, scenariusz i on sobie siedzi, chleb leży i z chleba czyta. To nikt nie wpadnie, że to jest idealny prompter.
<laughs> No, prompter jak nic.
No dobra, panie kochany.
Czekaj, czekaj.
Jest misa.
Jest...
Pojawiła się misa na planie.
Jesteśmy w zapisie już, tak? A to okej. To zaczynamy. To mamy misę.
Przyniosłem misę. Strasznie droga była, no ale pożyczę Piotrkowi na chwilę.
Pewnie.
To co, ty się... Mam się zająć tymi truskawkami, czy...
No mów mi, co mam robić, bo ja, ja może się zajmę. Ty pięknie opowiadasz.
A więc, Piotrze, skalpuj. A!
O nie!
Oto berło, którym to berłem Piotr Ogiński zwykle wymachuje, siedząc na tronie kulinarnym w królestwie, którym zarządza. I oto tym berłem za chwilę wygniotę truskawki. O co chodzi?
Wygniećmy je, zróbmy to.
Właśnie, o co chodzi?
Pozdrów Andrzeja, bo to jest mój taki kolega, co?
Andrzej, Andrzej, no przepraszam, muszę pozdrowić Andrzeja.
<laughs> On też...
Pozwól mi pozdrowić.
Pewnie, pewnie.
Andrzej, chciałem cię bardzo pozdrowić, mogę? Pozdrowienia, Andrzej. I teraz.
To Andrzej powiedział mi o twojej audycji, tak by the way. Ty tam y, dwadzieścia lat temu, nie?
O, Andrzej. To starzec.
Tak.
No, spodziewam się.
<laughs> Jak my wszyscy, starzec.
Błagam cię, ja skończyłem czterdzieści lat, już ledwo operuję tłuczkiem.
Ja mam trzydzieści dwa, czyli osiem lat byłeś starszy. Trzy? O, o.
No, dzieciaku, dzieciaku.
Ten czas leci.
Ja już byłem, wiesz, w podstawówce, jak ty dopiero zasikiwałeś pierwsze pieluchy, więc uważaj sobie. No, wracamy do tłuczka, bo dobry sos do makaronu truskawkowy powstaje z bardzo specyficznego potraktowania owoców.
Mm.
Czyli nie chodzi o to, żeby je rozdrobnić jak w, w koktajlu, tylko tak tłuczkiem spokojnie je tak zmasakrować.
Dostałem.
Czyli chodzi o to, że pozostawiamy owoce w całości, ale jednocześnie one uwalniają cały swój sok, no i przede wszystkim urokliwy, jedyny, niepowtarzalny, najlepszy aromat świeżych truskawek.
Mhm.
I teraz patrz, ja bym więcej tego nie gniótł, czyli właściwie wychodzą takie farfocle i moja matka, którą serdecznie całuję, zwykła robić ten sos na samej śmietanie.
Pewnie.
No bo to z miłości, no bo jednak śmietana.
Mhm.
Ale nie bądźmy szaleńcami.
Bo to dzieci tutaj mają ten...
W dzisiejszych czasach śmietana sama jest, no, z moim zdaniem trochę zbyt taka wulgarna nawet powiedział.
Tłusta. Tak.
Dlatego mamy tutaj rześkie towarzystwo śmietany. Oto To jogurt jest, czy to jest kefir?
Jogurt.
Nie, to jest, to jest, to jest kefir.
Nie, kefir. To jest kefir. Tak, a maślanka?
A tu, a, bo mamy kefir, maślankę i śmietanę. Trio nabiałowe. I maślanka, bardzo dobrze.
Maślanka.
Czyli lejemy, jest śmietana, jest maślanka, tu jest kefir i mamy trzy nabiały, truskawki zgniecione.
Mm.
Piotr zażądał kategorycznie waniliowej nuty, która też nie musi występować, jak Państwo nie macie.
Ale wanilia w połączeniu z truskawkami to jest naprawdę mistrzostwo.
To nic nie. Klasyk. I teraz tak, uwaga, jeszcze jedna.
<laughs>
Pewnie mówiliście Państwu tysiąc razy o cukrze wanilinowym.
Tak, tak, tak.
Czyli nic nowego, chodzi o to, żeby czytać uważnie, jak jest napisane wanilinowy, to koło wanilii nawet nie leżało. I my tu mamy cukier z prawdziwą wanilią i jak mu się przyjrzeć, tak rozetrzeć, to on wygląda na brudny, bo wanilia jest czarna.
Bo to jest zupełnie inna substancja. Mhm.
I tutaj takie drobineczki, to Państwo się nie boją, że to jakieś stare nie wiadomo co. Tak ma wyglądać dobry cukier z prawdziwą wanilią.
Z pestkami wanilii.
Tak, tak, z miążyszem. Miążyszy, ładne słowo.
Wiesz, co ja robię?
Yy,
Jak mam prawdziwą laskę wanilii, to zawsze jak już ją y, zużyję, wymiętoszę, to resztki wkładam do cukru i zostawiam tam.
Ua, boję się myśleć, co ty robisz z nią. Wymiętosić? Tak.
Niech to pachnie.
No dobra. Miska ładna.
<laughs> Jak słychać, pies daje nam znaki.
Słuchaj, yy, tak, pies daje znak.
A taka może być też?
O, ta nawet dla mnie. I teraz, mój drogi, gdzie są te utensylia, sztućce?
Tak. Dlaczego? Bo większa?
Aha. Zdaje się, że telefonują do mnie z zagranicy.
Telefon. <laughs> Ciotka, ciotka. To spoko.
Tak, to ciotka z zagranicy. Tak, ale nie będę z nią rozmawiał.
Nie. A może mama yy, mówi ci jaki przepis?
Wyłowiłeś? Wiesz co, matkę zawsze odbieram.
Tak?
Naj... W każdym momencie, żeby nie wiem, co się działo, taka rada dla Państwa. Kochajcie swoich rodziców i odbierajcie od nich telefon, nawet jak nie wypada. To do rodziców zawsze.
Proszę bardzo.
Mam tym jeść?
Nie, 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 nie. Będziemy jeść, polewać na razie.
A, polewać. Dobrze? Proszę Państwa, cudownie zjednoczyliśmy te oto lekko zmasakrowane truskawki z trzema nabiałami i cukrem li tylko waniliowym. Moglibyśmy dać jeszcze zwykły biały cukier, ale Piotr niestety już budżet się nie domyka.
Nie jestem użytkownikiem.
To jest hmm. sprawa bardzo kosztowna. I teraz
Ale możemy później sobie posypać jeszcze tym cukrem, który tutaj mamy, tak?
tym waniliowym sądzisz, że, że to wniesie? To wsypnij to wszystko tutaj, już zamieszamy. To demokratycznie waniliowo niech jest.
A może będzie taka, tak, myślisz? Dobra.
Tak, oczywiście.
Dużo tego pyłu nie było.
Tak, nie musi. Jak jest mocny, jak jest porządnej jakości, to przecież ledwie okruszek i człowiek ma parę godzin niezłej imprezy.
Ja odrzu- Pewnie, ja w tym roku odrzuciłem cukier, dlatego jak e, cukier...
Wiesz co, ty się nie zakrągliłeś? Nie zaokrągliłeś się, młody człowieku?
Czemu?
Odrzuciłeś cukier?
Tak, no?
Tak? Nie, nie, dobrze się trzymasz, aby tylko tam, wiesz, więcej nie było, bo cię żona wyklnie i zostawi jeszcze. I kto ci będzie montował filmy? Kto cię będzie w ogóle kręcił?
A.
Daj spokój. Dobra.
Wtedy mogę zmniejszyć kuchnię, kupić węższe obiektywy.
Tak, zobaczysz, jak ci pójdzie wtedy.
Ja znam panią Ogińską, to jest bardzo sympatyczna osoba, zawsze występuje taka szara eminencja, ona jest w ostatnim rzędzie, za kamerą, prawda, nie pokazuje się, a szkoda, bo dziewczyna jest niebrzydka, no ale trudno, mąż zabronił, to ona się nie pokaże.
Też ją znam. Dokładnie. Lepiej brzydkiego faceta niż ładną kobietę.
Dobry wieczór Państwu, stąd moja obecność dzisiaj. Daj ty spokój, ale o brzydocie to nie dzisiaj, bo zobacz, jakie piękne danie. O tak, ale tak, daj śmielej, zobacz, niech to właściwie deszcz, wodospad wspaniały.
Dobrze, ja posypię. Tak, o. Łapmy te migdały.
Oczywiście mięta, której nigdy dość, albo pióropusz jeden, albo można porwać koleżankę.
Mm.
Też nie występuje w tym ascetycznym przepisie na najprostszy makaron, truskawki, śmietana, cukier, nic więcej. Myśmy tu wybajerzyli. Patrzcie Państwo, lekkie, bezpretensjonalne, tanie jak barszcz. Choć to nie barszcz. Do tego wzmocniliśmy akcent chrupkości. Mam jakąś łyżkę, czy mam to wysiorbać?
Bardzo proszę.
Jesteś niesamowity.
Już podaję, już podaję. Jeżeli ktoś stęsknił się za głosem Pawła Lorocha, to zapraszamy go oczywiście. Was wszystkich zapraszamy na Instagrama, gdzie Paweł prowadzi też audycje kulinarne.
No, co? Och, trzask prask się nazywam.
Tak. No, link do tego znajdziecie w opisie.
Naprawdę dasz?
No pewnie. Nie ma problemu.
Dziękuję.
Tak, tak, bo y, Paweł wykminił sobie, że nie będzie nagrywał na y, YouTube'a tak jak wszyscy.
No, tak, tak, tak.
Nie będzie roz- zabierał miejsca YouTuberom.
YouTube to jest przeżytek.
On jest teraz nowym kulinarnym instagramerem, który kręci właśnie filmy na Instagrama.
No,
Ja jeszcze tego nie robię, ale zobaczymy, może kto kiedyś zgapimy.
no tak wyszło. Proszę zgapić.
Nie.
Nie, nie, ja uważam, że trzeba się inspirować i rozdawać swoje przepisy.
<laughs> Dokładnie.
Niektórzy się wściekają, że coś wymyślili, odkryli, że cudowne będą, nie wiem, grejpfruty z miodem i nikomu już nie wolno do końca świata połączyć grejpfrut, grejpfruta z miodem, bo będzie co? Bo proces będzie, rozumiesz?
Afera.
Afera, prawda? Nie jest tak. Sztuka kulinarna ma to do siebie, że tu nie występuje oryginał i kopia.
Mm.
Każdy ma prawo inspirować się, ściągać pomysł i to nie grzech, bo jak ktoś ściąga pomysł, to co robi? Docenia ten pomysł. To nie jest tak, że ściągnął i to jest chamstwo.
Dokładnie.
Robię tak jak mistrz, robię tak jak ktoś mi pokazał, ja tak chcę. Więc nie kłóćmy się, kochani, dzielmy się wiedzą i przepisami.
Dlatego ja, dlatego ja dzielę się przepisami. Na moim kanale jest mnóstwo przepisów i cieszę się, żeby ludzie, cieszę się, jak ludzie przychodzą i próbują tych smaków.
Bo tak, ja gotuję według ciebie od lat. No. No.
Mój budzik i nasz czas się już skończył.
Do widzenia.
Żegnamy się. Bardzo proszę. Miło było, że przyjechałeś i wpadaj do mnie, a ja na pewno wpadnę do Antyradia na gastrofazę.
Kochany, miło? Już wkrótce. Bardzo, Piotr, dziękuję. Było mi tu cudnie, mimo że nie daliśmy cukru do sosu.
To co? Posprzątamy.
No coś, ja to wszystko zjem.
Wciągnę.